Naturalne podejście do takiego problemu jest rozbite na dwa etapy. W pierwszym etapie zadbamy o to, aby ten trójmian był kwadratowy i aby on miał dwa różne pierwiastki rzeczywiste. W drugim etapie zadbamy o spełnienie podanego warunku. Myślę, że nikt nie będzie zaskoczony, że będą tutaj potrzebne wzory Viete'a. Rozpoczynamy jednak od tych warunków wstępnych. Po pierwsze, m musi być różne od minus jedynki, a to dlatego, że wówczas współczynnik a przy x do kwadratu będzie różny od zera i to faktycznie będzie trójmian kwadratowy. A po drugie, delta musi być ostro większa od zera, aby były tutaj dwa różne pierwiastki rzeczywiste. Zatem spójrzmy na deltę, tradycyjne b do kwadratu minus 4 razy a razy c. Niewiele da się zrobić, ale można wyłączyć czwórkę przed nawias i w nawiasie dostaniemy po pierwsze m minus 2 do kwadratu, a po drugie odejmujemy od tego m plus 1 pomnożone przez minus m plus 4. Uwaga na zmiany znaków. Po uproszczeniu dostaniemy taką postać i warto jeszcze wyłączyć 2m przed nawias, co daje nam deltę w postaci iloczynowej. Aby rozwiązać tę nierówność, klasycznie rysujemy, szkicujemy parabolę, która jest wykresem delty. Ramiona są skierowane do góry. Tutaj od razu omijam miejsca zerowe, a to dlatego, że delta musi być ostro większa od zera. Tutaj dodatnia, ujemna, tutaj dodatnia. Pomijamy też minus jedynkę, bo wtedy formalnie nie mamy delty. Delta jest dodatnia na lewo od zera z pominięciem minus jedynki oraz na prawo od 7 drugich. Wyznaczoną sumę przedziałów traktujemy jako dziedzinę i teraz zajmiemy się tą równością. Mamy tutaj rozkład na czynniki z prawej strony z wiadomego wzoru skróconego mnożenia. I teraz aż korci, aby podzielić obie strony tego równania przez x1 do kwadratu minus x2 do kwadratu. Tyle, że niestety musimy sprawdzić, czy aby przypadkiem nie będziemy dzielić przez 0. Z jednej strony już wiemy, że x1 jest różne od x2, czyli dobrze, no ale z drugiej strony jeszcze może się tak przynajmniej teoretycznie zdarzyć, że te pierwiastki będą liczbami przeciwnymi, czyli że x1 będzie równe minus x2.
Jednak gdyby tak było, to wówczas oś y byłaby osią symetrii wykresu trójmianu f od x, czyli współczynnik b przy x byłby równy 0. A to by oznaczało, że m jest równe 2 i tak się szczęśliwie składa, że 2 nie należy do dziedziny, także jesteśmy już spokojni, że na pewno x1 jest różne od minus x2, stąd bez problemu możemy podzielić to równanie stronami przez x1 do kwadratu minus x2 do kwadratu. Teraz po prawej stronie mamy sumę kwadratów pierwiastków, a po lewej stronie jest jedynka. Spójrzmy na tę sumę kwadratów. Przedstawiamy ją w taki oto standardowy sposób, pozwalający na zastosowanie wzorów Viete'a. Sumę pierwiastków zastępujemy przez minus b dzielone przez a, natomiast iloczyn zastępujemy przez c dzielone przez a. Dostaniemy takie wyrażenie, które z drugiej strony jest równe 1. Teraz to ostatnie równanie mnożymy stronami przez m plus 1 podniesione do kwadratu. Jeśli uporządkujemy wszystko po lewej stronie, to po prawej stronie będzie 0, a lewa strona przyjmie już taką niezbyt skomplikowaną postać. Możemy łatwo to przekształcić do następującej postaci. Oto równanie kwadratowe, które teraz musimy rozwiązać. Tylko pamiętajmy, że interesują nas rozwiązania z dziedziny. Wyznaczamy wyróżnik delta prim. No, nie może to być delta, bo ten symbol jest już zajęty. Dostaniemy 436, czyli 4 razy 109. Stąd taki pierwiastek. Pierwsze rozwiązanie to będzie 12 minus pierwiastek ze 109 dzielone przez 5 i od razu widać, że to będzie wynik dodatni, ale będzie to wynik mniejszy niż 7 drugich, także ta liczba nas nie interesuje. Natomiast drugi wynik będzie już dobry, to będzie 12 plus 10 z kawałkiem, więc ponad 22 dzielone przez 5. To na pewno będzie więcej niż 3,5. Także to jest dobre, akceptowalne rozwiązanie, które podajemy w odpowiedzi do zadania.